Dzwoniłem się do brata Świadka Jehowy, bo Kolosan jeden dwa, bracie, zobacz w przekładzie Nowego Świata, że do braci w Kolosan. Czyli mamy braci w Chrystusie, braci w Adamie, którzy umierają w Adamie, Rzymian pięć dwanaście. Jak jesteś bratem, świadkiem Jehowy, to jesteś, zginiesz w Armagedonie, dlatego że Jehowa uśmierca wszystkich. Niczym się nie różnicie od katolików, od pogan rzekomo, Babilonu Wielkiego, bo wyszliście z katolicyzmu, Objawienie osiemnaście cztery, ale nie chcecie wyjść z drugiego Koryntian sześć, szósty rozdział czternaście do osiemnastu. Dlatego jesteście zakłamani jak faryzeusze i w słowach prawdy jest prawda i dlatego już nie macie Biblii na stojakach, tylko w internecie i tam przekłamane macie też, bo oni już będą, nie mogą zmieniać wam te przekłady, bo byście coś zaczęli podejrzewać. Bo wiadomo, przekład Nowego Świata, czarne okładki na końcu, że jedna prawdziwa religia z wiary. Efezjan cztery pięć pisali, że jedna prawdziwa religia z wiary. Nie można zrobić z religii zrobić wiarę. Efezjan jeden cztery pięć, jedna wiara jest napisane. Łukasza osiemnaście osiem, jak Chrystus przyjdzie, czy znajdzie wiarę. Chrystus przyszedł przez swoich uczniów, ja jestem uczniem Chrystusa. Efezjan cztery dwadzieścia do dwadzieścia cztery. Efezjan pięć czternaście, jak uwierzysz w Chrystusa, że jest naszym Ojcem, my jesteśmy bracia, braćmi w Chrystusie, naszym Ojcu, Bogu Ojcu, Abrahama, Izaka, Jakuba, bo Abraham wierzył w Chrystusa. No a Chrystus nie się nie zmienia, wczoraj, dziś ten sam na wieki. Czyli Hebrajczyków trzynaście osiem i Hebrajczyków, Hebrajczyków dwa trzynaście, oto ja, Jehowa dał mi dzieci. Tak pisali w Srebrzance, tak? Że Jehowa dał dzieci Chrystusowi. Czy Chrystus ma dzieci? No to jestem dzieckiem Chrystusa, czyli synem. Synu pracuj w winnicy, nie? Bo dziecko no nie może, musi iść do przedszkola, mleczko pić. A ja już potrafię rozeznać, gdzie jest prawda, gdzie kłamstwo. No i wszystkie religie kłamią, jak faryzeusze, wszystkie. Bo Chrystus żadnej nie założył. Tak samo jak nie założył saduceuszy, faryzeuszy, tych, no co mieli pisma, bo oni przekręcili te pisma, wiedzieli, że Chrystus przyjdzie, że w pismach jest o nim napisane. Wszyscy prorocy o nim świadczyli. Cała Biblia świadczy o Chrystusie. Stary i Nowy Testament. Jahwe w Starym Testamencie to jest Chrystus. A z Jahwe żeście zrobili